Dobra, to jaki plan?
No najpierw do brzegu, nie?
<laughs>
Nie tutaj.
To co my tu robimy?
<laughs> Ej, dobra, to ma być poważna misja.
Okej, dobra, no poważnie. A tak na serio? Gdzie jesteśmy? <laughs> Nie, że ty, okej.
No zaznaczyłem na mapie.
Okej, dobra. Płyniemy. Baza wroga. Okej.
<clears throat> Dobra, snajper od, od nas najpierwszy wybiega, gdzieś tam biegnie na swój cel. A my idziemy we trójkę razem, nie?
Okay. Aha.
Dobra, z, z ekran.
Czemu nikt, czemu nikt wyrzutni rakiet nie wziął?
Bo po co?
To żeby zrobić fajerwerki na koniec.
Po co?
Spokojnie, mamy... Ja mam te ładunki wybuchowe.
Żeby było fajnie.
Śmiesznie gwiazdy wyglądają w noktowizorze.
Takie kwadraty.
Dobra, nie, teraz cisza.
Dobra, stój, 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 stój!
Teraz cisza. Włącz silnik.
Ej, jeden helikopter, uwaga.
Uwaga, helikopter, cho cho chować się gdzie popłynie.
Panąć. Panąć.
Panąć. Trupnąć padem.
Okej. Okej, dobra. To ja w takim razie...
Dobra, snajper, powoli idź tam gdzieś na pozycję.
Okej.
Musisz być szybszy od nas.
Okej. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy nikt.
Doprowadzi Foxy?
Foxy jedwab.
No niestety ja, ja. Ja mam czapeczkę, więc ja prowadzę.
Panąć, panąć. Nie ruszać się.
Uwaga.
Ale dobra, ja do siebie mówię, okej.
Trzeba trupnąć padem.
Uwaga, śmigłowiec.
Uwaga.
Zawraca, zawraca.
Okej. Albo ląduję.
Ląduje?
Ląduję chyba.
Co on odpierdziela? Za przeproszeniem się tak wyrażę.
Ląduję? Czekaj, ja go ściągnę.
Nie, zostaw.
No żartuję przecież. Nie, okej, dobra, dowódca, okej.
Ej, ale...
Dobra, wyjmę lornet.
On zawisnął w powietrzu na razie.
No, lornetkę wyjmę i zobaczę, co oni tam... Dobra, oni wiszą w powietrzu, więc możemy się po... ten... Tak nas nie widzą. Chodźcie, przegrupować się.
Jaką formacją idziemy?
Noktowizor coś bardzo wolno mi zmienia tą.
Jaką formacją idziemy tak w ogóle?
Zmienia jasność.
Tak na czapę czy ten? Czy na szereg?
Zmienia ci jasność, bo jest ten, jak przybliżasz, to wtedy, nie?
No wiem, wiem.
Lornetkę weź wyjmuj, to wtedy nie będzie ci zmieniało.
Nie ma sprawy.
Dobra, yy, gęsiego idziemy.
Obserwujemy skurczybyka.
Yy... Hmm. Widzisz coś, snajper?
Ja w tej chwili zbliżam się do ogrodzenia.
Ej, Mineriki X B... Idź bez shiftu.
Kurwa, i znowu ktoś się połączy.
Widzę przeciwników, widzę przeciwników na pasie, ale ja nie podchodzę, okrążę ich i idę na swoje miejsce
Zablokuj serwer.
No, no jesteś.
obserwacyjne.
Dobra, podbiegnijmy. Widać, że drugi helikopter stoi.
Stoi, nie opada.
Tak, tak, stoi.
Moment. Muszę rozłączać ich co chwilę, bo hasła nie wiem. Czemu nie mogę zrobić.
<clears throat> Mogę założyć hasło. Dobra.
Dobra.
Zbliżacie się do celu?
Mm. Strzelamy na trzy.
No i co teraz?
Teraz my, z tłumikami.
Okej, spokojnie, poczekajcie chwilę.
Nie, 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 ty nie strzelasz, P T. My z tłumikami.
Okej, ja jestem tylko obserwatorem?
Tak, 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 ty ciągle obserw-, obserwuj ich w ogóle helikopter ciągle.
No już.
Ustawcie tak się, żebyśmy sobie w głowę nie trafili. Kurwa, zbanuję ją, ja pierdolę.
Oj.
Dobra. Wszyscy gotowi?
Tak. A.
Trzy, cztery, po trzy strzały. Dobra. Strzelmy jeszcze raz. Dobra, pracuję.
Okej.
Zbliżacie się na...
Zawraca.
<clears throat>
Cholera, dużo świateł jest.
Można zniszczyć.
Można, można. Yy... Teraz daję komuś dowództwo, kto chce. Minerix czy Lukas?
Ja, ja nie umiem.
Fuck, fuck.
Dobra, to, to Minerix, na chwilę przejmujesz dowództwo, ja idę podłożyć ładunek pod helikopter.
Dobra, ja. Okej. Lukas, chodź za mną.
Tak.
Jak tam snajper?
Zbliżam się do celu.
Ten helikopter mnie zaczyna irytować.
Nie, dobrze, bo właśnie zagłusza was.
Zagłusza nas bardzo dobrze.
Aha, widzę...
No, ty tam...
Widzę chyba trzech przy ognisku.
Sprawdźcie w, w wyposażeniu, sprawdźcie, czy macie jeszcze ładunki wybuchowe.
Ja mam.
Nie.
Dwa.
Nie, same granaty.
Kto ma?
Ja mam.
Dobra. Yy,
Ej, chłopaki, mamy trzech przy ognisku. Trzech przy ognisku.
no wiem, wiem, wiem. Yy, raczej bym powiedział czterech. Stąd widzę czterech typów.
Gdzie czwarty?
Czwarty jest plecami, a jeden jest w naszą stronę.
Minerix trzeba zdjąć światło. Tak, moim amatorskim spojrzeniem.
Yy, dobra, chodźcie do mojej pozycji.
Gdzieś ty polazł.
Dobra, zbliżamy się do ciebie.
Zaczekamy tutaj, aż snajper dobiegnie.
Co tam?
Coś mi noktowizor szwankuje.
Wiem, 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 spokojnie, bo to światła są, nie? Dużo światła jest.
Baterie za słabe.
Tak, tak.
Hmm. Dobra, yy, jeden z sabotażysta niech położy ten jeszcze ładunek tutaj.
Okej.
Dobra. Snajper, jak będziesz na pozycji, mów.
My idziemy gęsiego.
Jeszcze muszę bardziej. Okej.
Prawie jak w Call of Duty.
Już prawie się zbliżam. Na miejscu.
Chodźcie gęsiego.
Moje zadanie dalej jest? Jestem na miejscu.
Jesteś na miejscu? Widzisz nas stamtąd?
Tak. Oznaczcie swoją pozycję.
Jesteśmy od helikoptera dwadzieścia dwa metry.
Sabotaż. Eee, muszę niestety naskarżyć na osobę, która oznaczyła moje pole, ponieważ jest wkoło mnie ogromna ilość drzew i mam ograniczoną bardzo widoczność. Muszę trochę improwizować, dajcie mi moment.
No okej.
Podaj go do sądu.
Hmm.
Chcę odszkodowanie.
<laughs>
Dobra, ej. Yy... Jest czterech typa, więc P T nie strzelasz, my będziemy musieli ściągnąć.
Likwidujemy.
I też trzeba ten helikopter znowu prze przenieść gdzieś tam dalej, żeby odleciał. Mm.
Dobra. Więc jest tak.
Już, już nas nie zobaczysz, bo zaraz za hangarem będziemy. Dobra, pobiegamy do hangaru.
Dobra, moment.
Od tyłu hangaru biegniemy.
O jest. Dobra.
Obserwuj snajper ciągle. Powiedz mi, czy widzisz, czy, czy widzisz cel y, na tym, na bazy, na bazie.
Dobra, mam pas.
Gdzieś tam powinien stać.
Na bazie, na wieży?
Tak.
Widzę.
Dobra, to zostaw go. Chodźcie.
Nie ruszać go?
No, zostaw, zostaw go. Chodźcie do mnie. Jeden się niech ustawi tutaj, ale powoli. Powoli tak od tej prawej strony, żeby widział jeden cel chociaż, albo dwa.
To jest ognisko. Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery.
Zaznaczaj, zaznaczaj.
Tuminerix.
Dobrze.
Królicek.
Raz, dwa, trzy, cztery,
Połóż się już ten Minerix.
pięć, sześć.
Fox.
My idziemy, Lukas, chodź, chodź, chodź.
Sześć celi widzę, póki co. Jeszcze mogą się
Dobra.
Wie?
wyjść nowi, bo może mogą być w pomieszczeniu.
Spokojnie. Dawaj, chodź za mną.
Zdałoby się zdjąć światło, T T T.
Właśnie, właśnie chcę te światło ściągnąć, ale będzie musiał jeden mnie osłaniać.
Ja mogę je zdjąć.
Nie, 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 nie ściągaj, bo ciebie będzie słychać.
Mam,
No mnie będzie na pewno słychać, skoro...
mam wszystkie cele na widoku.
Wszystkie to znaczy ile, jaka ilość?
Dobra, ściągnę to światło. Kurwa, zając. Yy, ustaw się tutaj, żebyś widział dwa cele. Yy, połóż się w tej pozycji, co byłem przed chwilą. Ja się spróbuję tak wystawić do nich, żebym widział trzy cele.
Dobra, widzę wszystkie cele, więc y, ile ty widzisz celów, Lukas?
Dwa. Te, widzę tego bliżej hangaru i tego po lewej.
Dalej, tak? Dobra.
Tak. Biorę tego z...
To ściągasz tego bliżej hangaru, ja tego dalej z hangaru. A... Gdzie on jest tutaj? Gdzie on znikł?
Jestem na skraju hangaru.
Uuu, sporo ich widzę. Czterech jest przy ognisku samym.
E, Lukas, słuchaj, Lukas, widzisz tego jednego typu po lewej?
Po lewej?
No, naszej lewej, tutaj najbliżej.
Tak.
Dobra. To więc na trzy cztery.
Tak, widzę.
Na trzy cztery we trójkę ściągamy wszystkie cele. trzy, cztery. Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Ładnie, ładnie, jeden został, okej. Jest git.
Jeden gdzieś biegł. Uwaga.
Nie, wszyscy, wszyscy leżą.
Wszyscy leżą?
Helikopter wyruszył, helikopter ruszył.
Ruszył?
Tak, ruszył.
Proszę.
Czyli znaczy, że odleciał.
Słychać po dźwięku.
Dobra. Podejdź do hangaru każdy. Nie do światła, tylko do hangaru, tak przy boku hangaru tutaj stoicie, ja gaszę światło.
Widzę was. Ale mali.
Dobra. Teraz y, ukrywamy ciała. Podejdźcie do ciała i ukryjcie je. Jeszcze jedno jest tam. No, weź strzałkę do góry i idź tam jeszcze jednego schować. Lukas. Tam z tyłu jest.
Gdzie jest? Nie widzę. Aha, tam, dobra. Ten?
Dobra. Czy wrogie jednostki się ruszyły, czy coś? Snajper.
Nie, ten, ten się zbugował u mnie.
E, więc tak, nadal są bez zmian. E, wszystko jest ok.
Dobra, widzimy dowódcę. Wszystko jest okej.
E, swoje cele, widzę pięć celi, z czego cztery są na lądzie, jeden jest na wieży.
No właśnie, właśnie, mamy je ściągnąć zaraz, dobra. Yy, zabawimy się tak, że jeden pojedzie pod budynek, ten tutaj po prawej, pod sam kant jego i będzie obserwował tego jednego typa z granatnikiem. Yy, jeszcze jeden idzie ze mną za te budynki małe. Dobra, ściąga światło.
Widzę typa.
Wiem, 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 spokojnie. Dawaj do mnie szybko. Widzę jednego, drugiego,
Mam dwóch na celowniku.
trzeciego, czwartego, piątego, dobra.
Jednego na wieży, drugiego granatnika.
Dobra, jest ich sześciu. Siedmiu. Yy, teraz spróbujemy zrobić tak, że... Dobra. Że snajper ściągnie, ściągnie tego na radarze, czyli tego na dowódcę, bo on chyba noktowizor ma.
Na samej górze tego, na wieży.
Tak, tak, tak.
Eee, chcecie rozczarować, on nie ma noktowizora.
No dobra, właśnie widzę. Y, my widzimy stąd ile celów jest tutaj? Sześć.
Ja widzę cztery.
Dwa, cztery.
My widzimy sześć. Sześć. Popatrz za krzaki.
Pięć.
A.
Z na krzaki popatrz też. Ja widzę sześciu, siedmiu.
Ja widzę dwa...
Jest sześć. Jest szósty.
No.
Widzę dwa cele od mojej strony.
Dobra, kładźmy się. Więc tak, zrobimy... Dobra, snajper strzela w dowódcę, my strzelamy wszystkich po bokach. I jak Pit, jak coś yy, nie uda nam się jednego ściągnąć czy coś, to ściągasz go od razu.
Okej. Czekam na sygnał.
Dobra. Czyli trzy, dwa, jeden.
Ściągnięty.
Zmieniam magazynek. Uwaga, strzelają do snajpera.
Okej.
Dostali wszyscy?
Ja ściągnąłem dwa cele. Jeden uciekał.
Jeden uciekał, tak?
Eee, tak, to jest sabotażysta, okej.
Uwaga. Dobra.
Wchodzi się do budynku.
Wchodzę, wchodzę do budynku.
Wbiegamy do budynku.
Minerix wchodzi do budynku, okej.
Wbiegamy do budynku wszyscy. Znaczy snajper zostaje, tak?
No, nie. Gaś światło, dobrze.
Do budynku.
Tak, do budynku.
Spokojnie, możesz iść. Seba, możesz iść.
Spokojnie, czekaj. Ja chowam ciała.
Okej.
Dobra.
Potwierdzam, cel zabity.
Cel zabity, dobra. Sprawdźcie go.
No ja nigdy nie poduję. <laughs>
Sprawdźcie go, czy ma coś przy sobie. Dobra, yy, sabotażysta na dół. Yy, sabotażysta, połóż ładunki wybuchowe na górze.
Eee, Minerix?
No.
Możesz potwierdzić, e, jaki był mój cel? W sensie, w którą część trafiłem?
Mm.
Sądzę, że w czaszkę. Zaraz ci powiem.
Nie wiem.
Dostał w głowę, ja widzę.
Okej, okej.
Gotowe?
Dostał perfidnie w głowę, widać aż wylot krw krwotoku, nie?
Dobra, ładunek podłożony.
Ładunek podłożony.
Uciekaj.
Ja ostatni ładunek kładę. Dobra. Nic tu już nie ma, nikogo nie ma. Dobra, schodzimy po drabinie szybko.
Nie ma, nie ma, czysto jest, okej.
Kurde, zejdź po drabinie, dobra. Snajper yy, przybiegnij do nas.
Okay. Zrozumiałem.
Dobra.
Wszyscy są na pozycji? Już widzę, że snajper biegnie.
To światło mnie zaczyna denerwować.
Wiem, wiem, my tak samo. Yy, odbiegnijmy tam, gdzie snajper stoi. Dobra, chodźcie jeszcze trochę dalej.
Siemka.
Siema.
Na trzy cztery detonujemy.
Czekamy na fajerwerki.
trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Uuu. Oa.
Dobra, tak samo
Aż się jasno.
Moje oczy.
helikopter rozwalony, misja udana. Wracamy do pontonu.
Okej.
Ruchy, ruchy.
Do.
Wszyscy biegniemy. Dwa razy W kliknijcie jak coś. Dobra, baza zniszczona. Dobra, biegnijcie, sznurówka mi się rozwiązała. <laughs> Nie, żartuję.
<laughs>
Każdy musi być w kadrze, nie? Yy, sanitariusz, za chwilę się zatrzymasz i sprawdzisz snajpera, czy nie dostał.
Nie dostałem, czysty jestem.
Ale tak dla pewności.
Dobra.
Okej.
Helikopter? Nie ma już helikoptera. Run, bitch, run! Dobra, sanitariusz, sprawdź tego snajpera, czy jest y, ranny, czy coś.
Sprawdź mnie.
Czysty.
Dobra. Wsiadać.
Znowu leżę.
Wszyscy są.
Wszyscy są.
Tak.
Tak.
Płyniemy na wyspę.
A teraz mamy woła na łódkę.
Oj.
Teraz takie zasadnicze pytanie, kto stawia piwo?
Dobra, płyń. Piwa już czekają.
Na pewno nie jedno.
To chyba nie dopłyniemy do tego piwa.
<laughs>
A co, nie chce płynąć? Nie no,
Dobra.
No to zostaliśmy.
płynie, już płynie.
A, już myślałem.
Nie kracz.
I, i, już myślałem, że będziemy chcieli popłynąć trochę.
No to Foxy stawia.
No.
Tak.
Nie, cicho, jeszcze niech mamy nie przed zachodem słońca, może nam zaminowali coś.
Tak.
Fajny jest motyw z tą latarnią, nie? Że ona tak świeci.
No, od tego jest latarnia.
A nie, że wiesz, tak ona się obraca i w ogóle.
No, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Jak po wodzie. Fajnie wygląda.
Lubię się czekać.
No, na wyspę. Dobra, misja udana.